Ta jaszczurka strzela własną krwią. Strzela z oka. Brzmi to jak science fiction, bujda na resorach, a tymczasem to fakt, najprawdziwsza prawda. Natura chyba nigdy nie przestanie nas zaskakiwać. To stworzenie występuje na pustyniach Ameryki Północnej, gdzie znane jest pod nazwą ropuchy rogatej. Rzeczywiście może przypominać ropuchę, nie jest jednak płazem. Ma ogon, bardzo mikry, ale jednak, a do tego grubą, najeżoną rogami i kolcami skórę. Jest gadem. Jej polska nazwa to frynosoma rogata. Żywi się głównie mrówkami, ale zjada także inne owady. No więc co z tym strzelaniem krwią? Czyżby natura za bardzo się tu zapędziła? Nic z tych rzeczy. Te krwiste strumienie to unikalny mechanizm obronny, jakże nietypowy i fantastyczny. Wydaje się wręcz absurdalny, ale gdy mu się bliżej przyjrzeć, okazuje się, że jest strzałem w dziesiątkę, nomen omen. Jest skuteczny, po prostu ratuje życie. Kolce, twarda skóra i rogi na głowie to także wyposażenie obronne. Jednak przeciwko kojotom czy wilkom taki rynsztunek sprawdza się tylko częściowo. Drapieżniki te mają mocne szczęki, gruchoczą nimi nawet kości. To do nich właśnie, do psowatych, skierowana jest ta krwista linia obrony. Jak działa? Dla wilka czy kojota spacerującego po preriach i pustyniach krągła, tłusta jaszczurka to potencjalnie znakomita przekąska. Gdy jednak taki drapieżnik próbuje się do niej dobrać, otrzymuje strzał w okolice pyska i oczu. Frynosoma specjalnymi mięśniami zwiększa ciśnienie w okolicy oczu, powodując pęknięcie cienkich naczyń krwionośnych w pobliżu powiek i strzyknięcie strumieniem krwi. Strzał nie jest na oślep. Mięśnie wokół oczu umożliwiają kierowanie strumieniem tak, by trafił on w cel, bo tylko wtedy ma on maksymalną skuteczność. Co na to drapieżnik? Efekt ten po pierwsze dezorientuje drapieżnika, ale to nie wszystko. Prawdziwy sekret kryje się w składzie chemicznym wystrzeliwanego strumienia. Jaszczurka tuż przed wystrzałem z kącików oczu wzbogaca krew o substancję, która ma odstraszający, nieprzyjemny smak dla psowatych. A zatem to nie tylko broń mechaniczna, ale także chemiczna. Niezwykłe to w tym przypadku mało powiedziane. Ten mężczyzna spacerujący z psem na własne oczy miał okazję zobaczyć, jak w praktyce działa ten system. Jego pies zainteresował się niedużym stworzeniem, podbiegł do niego i... jak widzicie, już się nim nie interesuje. Na oczach jaszczurki wciąż widać jeszcze resztki czerwonej amunicji. To zachowanie bardzo innowacyjne. Stosują je zaledwie trzy gatunki jaszczurek rogatych, a najbardziej rozwinięte jest ono właśnie u frynosomy rogatej. W czasie obrony wraz z wystrzeliwaną amunicją jaszczurka może stracić aż do sześciu procent masy ciała, a zatem gad tryska krwią obficie. Badania pokazują, że strategia ta jest bardzo skuteczna, ale ogranicza się jedynie do drapieżników z rodziny psowatych. W stosunku do ptaków drapieżnych wykazuje niewielką bądź zerową skuteczność.
Nie działa również na węże, których na amerykańskich pustyniach jest przecież sporo i które jaszczurkami również są zainteresowane. Ale w potyczkach z nimi frynosoma wcale nie jest bezbronna. Wystawia tu osobny arsenał. Węże oczywiście nie gryzą swoich ofiar na kawałki, połykają je w całości, a do tego nie mają kończyn. Zmuszone są wcisnąć ofiarę w całości do swojego przełyku. Wystające kolce nie wyglądają zachęcająco. Taki posiłek z pewnością nie tylko będzie nieprzyjemny dla węża, a może być wręcz niebezpieczny, powodować perforację i poranienia układu pokarmowego. Jaszczurka rogata, aby wyglądać jeszcze bardziej zniechęcająco, nadyma swoje ciało, aby wyglądać na większą niż jest w rzeczywistości. Taka wielka kolczasta kula z pewnością nie jest tym, czego przełyk węża by oczekiwał. Na pustyniach grasują także inne rodzaje węży, mniejsze, nie zagrażające frynosomie, ale lubiące zjadać jaja, ptasie, a także gadzie. Frynosoma po złożeniu jaj opiekuje się nimi. Pilnuje, aby nie dobrał się do nich żaden właśnie taki jajożer. Atakuje zatem aktywnie intruza, próbując go przegonić i dźgać swoimi kolcami, co także ma wysoką skuteczność i nierzadko ratuje lęg przed zjedzeniem. A zatem arsenał frynosomy jest szeroki i nie ogranicza się tylko do strzykania krwią. Ale trzeba przyznać, że to właśnie to strzykanie jest najbardziej niezwykłe i nietypowe z całego tego arsenału. Pojedynczy strzał może mieć zasięg aż do półtora metra. Owszem, w naturze strzelanie nie jest nowością. Strzelają chociażby kameleony, w tym przypadku językiem. Ze strzelania słyną także strzelczyki, nieduże ryby, które przy pomocy strumienia wody wystrzeliwanego z pyska strącają owady znajdujące się powyżej tafli wody. Lamy i alpaki z kolei słyną ze strzałów śliną. Niektóre ptaki, na przykład dudki, strzykają odchodami w kierunku napastnika. Jednak chyba najbardziej nieprzyjemny postrzał, jakiego możemy doznać w przyrodzie, pochodzi od skunksa. Tak więc strzelanie w przyrodzie zostało wynalezione wielokrotnie i niezależnie od siebie. Strzela się rozmaitymi substancjami. Trzeba jednak przyznać, że krew to wyjątkowa i bardzo niestandardowa amunicja.